Ale dzisiaj my mamy wyśmienitą pogodę, sami zobaczcie, jak tu ładnie słonko świeci. No takiego słońca to już od wieki wieków nie było. Nawet farmę utworzyłem, zobaczcie, mam owieczki kolorowe, takie czerwone, niebieskie, różowe i, i villagerów, którzy chcą mi je ukraść. Muszę go odepchać. Ej, asio, asio od moich owieczek, one są moje, idź mi stąd, villagerze, asio, ciebie tutaj nie powinno być, tak jest, dokładnie, uciekaj mi stąd. No i co, widzowie, jeszcze yy, możecie zostawić łapencję dla mnie. O, tutaj na dole wam się wyświetla, super by było, jakbyśmy dobili z pięć tysięcy łapek pod filmem, ale bym się cieszył, ale byłbym zadowolony. Widzowie, normalnie niespodziankę wam jakąś małą zrobię na następny odcinek, jak wbijemy tutaj pięć tysięcy, a my co, idziemy się przejść po wiosce, czy tu wszystko, wszystko jest ok, ale e, tego tutaj nie było. Poczekajcie, kto to jest? Steve i Alexa? E, dobra, chwileczkę, ja sobie tutaj podejdę. E, co to są za postacie? Nawet jakieś tabliczki mamy i, i takie zagrody, jakby nie wchodzić albo coś takiego. Uwaga, nie aktywować portalu. Ja, ja, jakiego portalu? Przecież tutaj nic nie ma. E, tu żadnego portalu nie ma. E, tu jest druga tabliczka. Uwaga, nie aktywować portalu. Ona jest taka sama jak i ta i tak jakby zakaz wejścia tutaj, ale e, dobra, tutaj nie aktywować portalu, ale wiecie co? Może ja bym go aktywował. Ej, ja, ja, ja jestem pełen wrażeń. Ja bym chciał zobaczyć, co z tego powstanie, a z czego to jest zrobione. Poczekajcie, żeby portal aktywować, to potrzebuję krzesiwa i, i wełny. Wełny różowej oraz niebieskiej, a co się składa z tego? Że będę miał, bo jeszcze owieczek nie strzygłem, a mam maszynkę i chciałem się za to zabrać. Dobra, wiecie co? Idziemy ostrzyc, y, ostrzyc owieczki i spróbujemy uruchomić ten portal. Zobaczymy, dokąd on prowadzi. W ogóle kto to ciekawe napisał, żeby go nie aktywować. Ej, a, w sumie za, zanim to zrobię, zanim wezmę tą e, ostrzałkę tutaj, żeby te owce ostrzyc, to możecie mi zostawić jeszcze subskrybera, bo dobijamy dwieście tysięcy, a na dwieście tysięcy szykuje się dla was fajna niespodzianka, także jak najszybciej, jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zasubskrybuj, a ja sobie biorę krzesiwo oraz nożyce. Poczekajcie, coś jeszcze tu potrzebuję? Raczej nie, pochodnia, pochodni nie potrzebuję, kamienne schody, e, to mo- mo- może mi się przydać. Dobra, wezmę sobie te kamienne schody, zamknijmy mój domek i idźmy ostrzyc owieczki. Dobra, ja tutaj muszę wejść, zamknąć, żeby mi nie wyszły. Zamykajcie się wrota. No i owieczko, witaj. Cześć niebieska owieczko, przyszedłem cię ostrzyc. O tak, dokładnie. Dobra, mamy jedno, jedno mamy. Teraz mamy, jo, i od razu trzy dała, ale fajnie. Zobaczcie, jak one ogolone wyglądają, normalnie tak śmiesznie, a ja je muszę wszystkie ogolić tutaj. O, siup, jeszcze te, dosłownie wszystkie, bo one mają za długą już tą wełnę. One już wymagały tego. Ej, ty villagerze, powiedziałem ci coś, odejdź mi stąd, to są moje owce, ja ich nie oddam. Ładnie owieczki są ostrzyżone, Już wszystkie, o to mi chodziło. Dobra, siedźcie tu spokojnie, ja wam później przyniosę jedzenia i picia, chociaż z rana jed-, jedliście, piliście. Ja teraz mam coś do zrobienia, także e, villagerze, jeżeli chcesz, to dam ci e, pięć dolarów, jeżeli przypilnujesz te owieczki. Ja muszę się czymś zająć, także ty zajmij się moimi owieczkami. Razem z kolegą sobie tam stanęli. Dobra, a my idziemy odbudować ten portal. Zobaczymy, dokąd on prowadzi, chociaż są tabliczki, żeby go nie odbudowywać, ale wiecie co? Ja go uruchomię i zobaczę, dokąd on będzie prowadził. Żeby go uruchomić, to, to coś takiego trzeba zrobić? Chyba, chyba tak, chyba dobrze myślę. Dobra, podbuduję się tutaj trochę do góry, ze trzy klocki i tutaj zrobimy taki sam portal. Poczekajcie, jeszcze trochę się muszę podbudować. Dobra, siup, z tej strony, z tej strony i z tej strony takie rączki mu zrobię. I zrobiłem, Steve jest cały gotowy. Tutaj e, ta jest też cała gotowa. Teraz rozbijmy tą wełnę całą. Alexa też jest zrobiona, dobra. I zróbmy portal, czyli bierzemy krzesiwo i podpalamy tą wełnę. Ciekawe, czy mi się uda. Jak myślicie, widzowie, uda mi się, czy się nie uda? Możecie teraz napisać w komentarzu, a ja próbuję to zrobić. Także naciskamy tu i ogień się pali. Dobra, powstaje portal, czy nie? I tak jest, udało się, zobaczcie, mamy portal, powstał. Ej, ale poczekajcie, bo mam problem. Nie wskoczę tutaj. Weźmy sobie te schodki, dobrze, że je wziąłem. Dobra, weźmiemy sobie schowki i do niego wejdziemy. Ciekawe, dokąd nas to teleportuje. Ja jestem bardzo ciekawy, także wskakuję na trzy, dwa, jeden, schodki elegancko zrobione i wchodzimy. Oj, przeskoczyłem to, poczekajcie, muszę w niego wejść, żeby mnie to tepło. Dobra, i zaczyna mnie tepać. Wow, w głowie mi się kręci. Wow, ale w głowie mi się zakręciło. Pojawiłem się, jestem gdzieś tutaj, jest jakiś niebieski blok i różowy. Co jest grane? Ej, jest Alexa oraz są Steve'y. I, i, i co oni robią? Co oni wyprawiają? Ej, będzie bitka, zobaczcie, leją się, nawalają, jo! Kto wygrywa? Ej, Alexa, Alexa wygrywa, o nie! Oni wygrali, to Alexa wygrała, co jest grane? I, i, i patrzy się na mnie? Nie, jeszcze się nie patrzy, dobrze. E, nie, chyba mnie zauważyła, o nie, biegną na mnie, zostawcie mnie w spokoju, cofamy się! Nie, ja nie chcę tu być, cofamy się, tepaj się, tepaj się, Sebek, szybko! Tak jest, tepłem się, tepłem się, wróciłem, ej, co jest grane? Toilet? E, dobra, schowam się tutaj, e, ale tu cuchnie, dobra, śmierdzi tu, ale tu muszę poczekać. Poczekajcie, czy te Aleksy za mną tutaj przyjdą? O, przyszła, przyszła Aleksa, zobaczcie, z mieczykiem sobie wyszła i poszła w tamtą stronę. Co jest grane? Ale tylko jedna? Ej, nie, jest ej, chyba drugą gdzieś tam widziałem. Tak, jest druga, zobaczcie, z mieczykami tutaj przyszły, co jest grane? One mnie szukają, o nie, ja się może w tym dole schowam, albo co? Co, co tutaj zrobić? Widzowie, ja mam tu czekać, ej, trzecia, trzecia już tutaj idzie Aleksa. O nie, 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 ja nie chcę ich spotkać, wiecie co? Posiedzę sobie w tej toalecie i, i będę tu siedział aż do, aż, aż, aż oni tu stąd nie wyjdą, no po prostu. Dobra, siedzimy tu, jesteśmy cicho po prostu i, i tak najlepiej będzie dla mnie chyba.
Dobra, ja już tutaj wytrzymać nie mogę w tej toalecie, tu cuchnie tak, że o, nie pytajcie nawet. Wiecie co, postanowiłem, że przejdę tam do tego portalu, wrócę, bo skoro Alexa tutaj przyszła, to jestem ciekawy, czy któryś ze Steve'ów może jednak przeżył i wiecie, pomoże mi albo, albo cokolwiek, nie wiem, idę i to sprawdzę, także szybciutko zamykamy toaletkę i biegniemy, biegniemy do teleportu, teleportujemy się, o tak, tak, teleportujemy się, uhu! Tepa mnie, tepa, tepa przeniosło, dobra, jestem, ej, i rzeczywiście jest jeden Steve, a tutaj, tutaj nikogo nie ma. Dobra, jest git, idziemy do Steve'a. Steve'ie, Steve'ie, słuchaj, potrzebuję pomocy. One się wdostały do mnie do wioski i mam problem, nie mogę sobie z nimi poradzić. Nie wiem, co one robią u mnie na wiosce, jesteś w stanie jakoś zaradzić? Yy, nie, on chyba nie jest mi w stanie zaradzić, chociaż jakby mnie kieruje tutaj. Dobra, idę za tobą, idę za tobą. Co tutaj masz ciekawego? Są schodki na górę. Dobra, biegniemy sobie za Steve'em, zobaczymy, co on mi chce tutaj pokazać. Mam nadzieję, że jakoś rozwalę tą Aleksę i, i no po prostu moja wioska będzie dalej wolna. Po co ja robiłem ten teleport? Przecież tam pisało, żeby go nie robić. Ja to zawsze coś narobię. Dobra, jest jakaś skrzynka, Steve stoi na skrzynce, otwórzmy ją. Ej, tutaj są bronie i mamy też tarcze. Dobra, zabieramy to wszystko. Okej, superancko. Dziękuję bardzo, Steve'ie, ale mam ta, mam taki, takie pytanko ogólnie, nie obrażaj się, ale się zapytam, dlaczego ty nie, nie strzelałeś z tej broni, kiedy walczyliście tutaj z Aleksą? Dlaczego nie używaliście broni, skoro macie? Co się baliście, że oni też mają broń, czy o co chodzi? Poczekajcie, wyciągnął mi tabliczkę i będzie mi pisał na tabliczce. Jestem ciekawy, co on mi tutaj napisze, bo naprawdę przecież tutaj wystarczył jeden Steve i jakby celował. Zobaczcie, weźmiemy sobie broń, celownik i normalnie byśmy celowali i strzelali. Znaczy nie ja, a te Steve'y po prostu. Te Aleksy są niegrzeczne, a te Steve'y są całkiem w porządku, skoro dał mi broń. Poczekajcie, coś mi napisał, bo to musiała być równa walka i pokazać siłę chcieliśmy. A, okej, ale wam nie wyszło niestety. No, no dobra, no, no to słuchaj, ja pokażę teraz swoją siłę i ją rozwalę. Rozwalę tą Aleksę, niech ona spływa z mojej wioski. Dzięki, Steve'ie! Jo, na pół serduszku przeżyłem. Ło, chłopie, jak tu wysoko. Dobra, nie przeszkadzam, idę, uciekam na razie, trzymaj się, Steve'ie. A ja wracam sobie do portalu i teleportujemy się z powrotem właśnie do e, mojej wioski. Także co, tepamy się, siup i w główce się teraz zaczyna kręcić. Dobra, działa. Dobra, chyba przeteleportowało i jestem, jestem u siebie we wiosce. Teraz muszę rozwalić te Aleksy. Gdzie one poszły? Poczekajcie, mam celownik, mogę... O, widzę, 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 widzę. Rozwalają villagerów, muszę do nich strzelać, a masz! Poczekajcie, one tam są. Muszę trochę bliżej podejść, bo ten celownik jest zbyt słaby. Padajcie, Aleksy, zobaczcie, rozwalam je. Jest, udało mi się. Jedna do mnie biegnie, dobra, a masz, a masz, a masz. Jest, rozwaliłem.
Kolejną Aleksę, tu jeszcze jedna z mieczykiem biega, rozwalamy ją, a masz, nie, nie, skończyła mi się broń, dajemy, dajemy kolejną, kolejną i padła, jest, udało się, czy to wszystkie Aleksy? Czy mi się udało? Poczekajcie, nikogo więcej na wiosce nie widzę, tak jest, uratowałem, uratowałem wioskę, villagerze, masz tu broń, o tak, następnym razem to ty broń wioski i no, trzymaj się, oj, przestraszył się, jak mu dałem broń, dobra, nie chcesz to nie, to ja sobie zabiorę i wiecie co, widzowie? Idę i rozwalę ten portal, rozwalę go tak, jak był rozwalony. W domu mam T N T, także szybciutko idziemy po T N T, podpalimy to, niech to sobie wybuchnie na spokojnie, żeby mi się tutaj nikt więcej nie pojawił. Dobra, wchodzimy tu, musimy, mamy T N T pod łóżkiem, także muszę rozwalić sobie ten klocek, okej. No to weźmy sobie z tej skrzynki to T N T, dobra, mamy tu T N T i zobaczcie, ile ja mam diamentów i kasiory. <laughs> To, to było w ostatnim odcinku, jeżeli nie widzieliście, to po tym odcinku możecie sobie wejść i zobaczyć, skąd ja mam te diamenty i kasiorę. Ja tu położyłem deski z powrotem i idziemy. Idziemy obstawić to T N T. Czy krzesiwo mam? Tak, jest krzesiwo, mamy T N T. Teraz idziemy obłożyć ten portal T N T, żeby to wybuchło i ja już nie chcę, nie chcę żadnymi Steve'ami, nie chcę z żadnymi Aleksami się tutaj bawić, także rozłóżmy to. Hop, siup, tutaj jedno, drugie, trzecie. Dobra, porozkładajmy to T N T dookoła tego, tak żeby to mocno wybuchło i żeby ten portal już nie było co z niego zbierać. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz sobie bierzemy yy, krzesiwo i podpa- podpalamy. Co jest grane, Aleksa? Nie, zostaw mnie, proszę cię, Alekso, zostaw mnie! Yy, nie, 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 atakuje mnie, atakuje mnie, zostaw mnie, zostaw, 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 wyciągam. Poczekajcie, wyciągnę broń i będę też ją atakował. A masz, a masz, a masz, o masz, podaj, podaj, podasz, daj radę. Nie, nie dam rady, jednak to ja padłem. No dlaczego zawsze ja muszę padać? Co jest grane? Jak ona się tutaj pojawiła? Nawet moje bronie nie dały rady. Dobra, klikamy odrodzenie. I gdzie ja się pojawiłem? Ej, na szczęście jestem w domku, jest super, dobra. Ale z ekwipunku mi wszystko zniknęło. Co jest grane? Dlaczego mi wszystko z ekwipunku zginęło? No nie, nie, ale mnie zdenerwowali teraz, ale mam nadzieję, że... Poczekajcie, że tej gigant Aleksy tutaj nie ma. Muszę wyjść i to sprawdzić. I e, czy jest? Jest, ale poczekajcie, to są inne portale. A czy gigant Alexa gdzieś tu jest? Halo, gigant Alexo, jesteś tu? Chyba jej nie widzę. Dobra, podejdę do tych portali i zobaczę, co tu jest grane. Widzę tutaj e, Aleksy i Steve'y. E, co tu się zmieniło? Panie, halo, tu są jakieś teleporty, czy co? Ej, tu jeden Steve chyba postanawia wejść, czy co? Tak, skacze, jest jakaś kolejka, wskakuje tutaj i co się dzieje? Ej, e, jakby weszedł do tego teleportu, wow, i tutaj są nawet ochroniarze i u Aleksy, i u Steve'a. Ciekawe, co z tym Steve'em się stanie, jak przyjdzie, wyjdzie tutaj z tego teleportu. Wrócił, wrócił, Co jest z nim? Ej, on jest taki umięśniony, wow! Co się z nim stało, panie? Ja też chcę. Weź mnie pan wpuść, teraz ja, teraz ja, eee, panie ochroniarzu. A, dobra, pokazuje mi, że jest kolejka. No dobra, dobra, no to ja poczekam w kolejce, proszę się nie obawiać, już sobie stoimy w kolejeczce i czekamy na swoją kolej. Także widzowie, ja was nie będę zanudzał, poczekam tą kolejkę i za chwilę się do was odezwę. Tak jest, widzowie, to już jestem ostatni, teraz moja kolej, juhu, dobra, i panie, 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 czekałem w kolejce, o co panu chodzi? Dlaczego nie mogę wejść? Odpycha mnie? No panie! Ej, co tu jest za tabliczka? Only for Steve. Że co, że niby tylko Steve'y mogą tutaj wejść? No panie, dlaczego? Dlaczego mnie pan wcześniej nie powiedział przed tą kolejką? Normalnie ja tu dwie godziny stałem w tej kolejce. No weź, no panie. Wpuścisz mnie? Mogę? Mogę? Czy nie? Nie, cały czas mnie odpycha. Dobra, dobra, no Jezu, co za, co za wredni ochroniarze. Ja też chcę być taki umięśniony jak oni. Ale nie mam pomysłu, jakby się tutaj zamienić na Steve'a. Może, może poczekajcie, co ja bym mógł tutaj zrobić? Yy, tutaj są jakieś głowy. A, to jest sklep, sklep, ale co, by go przerobili na jakiegoś sklep z głowami? Halo, dzień dobry. Ej, jest jakiś villager, dzień dobry. I można u niego kupić głowy. Wow, dobra, ej, panie, panie villagerze, ja bym chciał kupić głowę Steve'a. Za ile ona kosztuje? dziesięć dolarów. Jakie mamy tu jeszcze głowy? Mamy jakąś taką za pięćdziesiąt dolarów. Nie, nie, ja chcę tylko Steve'a. Dobra, ja idę po kasę, zaraz tu przyjdę. Pan poczeka, chwileczkę, chwileczkę. Wróćmy się do domku, weźmy kasiorę, kupmy sobie głowę Steve'a, przebierzmy się i idźmy do tego teleportu. Będę umięśniony, juhu! Ej, ale fajnie się cieszę. Dobra, kasiorę mamy tutaj, albo nie, tutaj jest gdzieś. Dobra, mamy tutaj kasiorę, bierzemy sześćdziesiąt cztery kasy i idziemy kupić od niego y, tą głowę. Głowę normalnie tego Steve'a, przebierzemy się i zobaczycie, jak ja będę wyglądał. Szybciutko idziemy do tego sklepu, jak najszybciej! On nie jest wcale daleko, ale że ja nie wiedziałem, że u mnie na wiosce jest taki sklep w ogóle. Dzień dobry, ja już przyszedłem i oddaję panu tutaj dziesięć dolarów. Proszę bardzo, poczekaj, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Proszę bardzo, ja sobie głowę zabieram, ubieram ją i idziemy. Mam nadzieję, że ten ochroniarz mnie wpuści. Ej, e, zabrałeś mi tą głowę. Villagerze, oddawaj mi głowę. O, tak, dokładnie, dobra, oddał mi głowę, teraz sobie ją ubiorę i e, jak wyglądam, widzowie, jak wam się podobam? No, podobnie do Steve'a, <laughs> może trochę, no tak wiecie, ta bluza, miejmy nadzieję, że cię ten ochroniarz się nie skapnie. Zobaczymy, już do niego podchodzę i czy ten ochroniarz mnie wpuści? Jestem niby Steve'em, co nie? Panie ochroniarzu, panie ochroniarzu, ja, ja jestem Steve, dzień dobry, czy mogę wejść teraz normalnie? Ej, cały czas mnie wypędza. No panie, a jak forsą się podzielę? Dobra, dobra, masz pan rację, nie jestem Steve'em, głowę mogę panu oddać, nie chcę jej, a jak dam panu dziesięć dolarów, będzie git czy nie będzie git? Normalnie ja bym chciał tutaj wejść. No proszę.
pana, proszę, oni wszyscy wyszli tacy umieśnieni. On mi kiwa, że nie. Dobra, dobra, jak chcesz. Dobra, nie, <laughs> on ubrał głowę Steve'a, widzieliście, jak on wyglądał? Dobra, panie, dobra, ja już nic nie chcę od pana. Jestem teraz wkurzony i nie wiem, co ja mam zrobić, ale chwileczkę, co ja bym mógł tutaj zrobić? Albo, albo wybuduję sam sobie taki portal i, i bym się sam teleportował, tylko że ja nie mam materiałów znowu. Chyba że zadzwonię po pana Boba budowniczego. O, ja mam telefon, zadzwonię po pana Boba budowniczego i powiem, żeby mi taki sam portal postawił. Kasiory jeszcze mam, więc powinno mi wystarczyć. Także co, bierzemy za telefon i, i dzwonimy. Telefon mam schowany pod łóżkiem normalnie i halo, dzie, dzie, dzień dobry, panie Bobie budowniczy, czy mógłby mi pan postawić portal w trybie natychmiastowym? Płacę potrójnie. Jestem u siebie w domu, także zapraszam, robił mi pan domek. Tak, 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 dokładnie, Sebek, Sebek, tak jest, dobra. Mamy ustalone, że z... O, jaki szybki ten Bob budowniczy. Dzień dobry, proszę pana, ja bym chciał taki sam portal jak tam jest, tam w oddali, taki niebieski, to ja bym chciał taki sam i się tam teleportować, żebym został umieśniony. Ja zapłacę panu z góry, albo nie, no dobra, wybuduj pan, za chwileczkę panu zapłacę. E, ja sobie popatrzę, jak ten pan Bob buduje elegancko, albo wiecie co? Wejdę sobie do domku i upichcę coś do jedzenia, bo jestem strasznie głodny, zaraz mi serduszka znikną, także e, dobra, ale jest mały kłopot, bo ja nie mam nic do jedzenia, no i chyba, chyba sobie nie zjem, także dobra, wróćmy się do pana Boba budowniczego, może on ma coś do jedzenia. Panie Bobie, panie Bobie, ma pan coś do jedzenia? Zapłacę podwójnie, bo ja strasznie głodny jestem. Jakby ma, mógł pan tutaj rzucić jakieś, nie wiem, obojętnie co do jedzenia, wszystko zjem, bo mam bardzo mało życia. O, wyrzucił mi złote jabłka, dziękuję, dziękuję bardzo. Zobaczcie, mam złote jabłka, ej, fajny ten Bob budowniczy. Dobra, za chwileczkę portal mamy gotowy, także już się nie mogę doczekać. Dawaj, dawaj, buduj to, buduj, buduj elegancko. No, już powstaje to, on trochę jakiś, trochę inny to buduje, ale miejmy nadzieję, że ten portal też mnie umięśni. Także dawaj, dawaj, o, zobaczcie, on za chwileczkę kończy. Jeszcze schodków będę potrzebował. Jeszcze schodki, panie Bobie budowniczy, jeszcze schodki. Elegancko niech mi tutaj zrobi. Ja w ogóle, ej, już tym owcom urosła tutaj wełna? Co jest grane? Przecież ja ich obcinałem niedawno. Ach, o, i to bardzo szybko rośnie. Ciekawe, czy już jest do obcięcia, czy nie. Ja w ogóle maszynkę zgubiłem. Pan Bob budowniczy jest już chyba gotowy. To jeszcze schodki poproszę, panie Bobie. Schodki jakieś pan mi zrobi, obojętnie z czego, i ja tam wchodzę. Tylko portal jeszcze by trzeba było postawić. Także wie pan co? Ja dam panu chwilkę. Ja sobie odpocznę w domku, prześpię się przez chwilę, no i za chwileczkę wracam do pana Boba. Także dobranoc. To mnie tutaj puka, nie dość, że te owce cały czas tu me, me robią, to jeszcze mi ktoś puka do drzwi. A, to pewnie ten budowlaniec, tak, rzeczywiście. Już pan skończył? Proszę bardzo, pana zapłata, dziękuję bardzo, a ja wchodzę, wchodzę i normalnie zmieniam się na umięśnionego Sebka, także widzowie, widzicie mnie takiego chudego po raz ostatni, także napatrzcie się, a ja wchodzę do teleportu. trzy, dwa, jeden i tepamy się!
Juhu! Wow, co się dzieje? Gdzie mnie tepło? Ej, e, jestem w jakimś czerwonym pomieszczeniu i tutaj też są ochroniarze do wejścia. Co jest grane? Ej, schodzę stąd, idę do nich. Ej, ochroniarze, wpuszczajcie mnie! Ja tutaj wchodzę teraz! Proszę mnie wpuścić! No nie, nie, jeszcze siekierkę wyciągnął! Zostawcie mnie w spokoju, widzowie, ja tam nigdy nie wejdę, nigdy się nie odmienię. Wyjdę z powrotem w teleport, a, a niestety nie dam rady, bo tutaj są dwa klocki. Dobra, ja niestety chyba będę musiał się z nimi nawalać, także trzymajcie się do następnego odcinka, do jutra, na razie, cześć, jeszcze wbijcie na mojego Instagramka, nie zapomnijcie, tam za niedługo pojawi się moje zdjęcie profilowe, znaczy nie profilowe, a zdjęcie mojej twarzy, także wbijajcie, ja niestety padłem, za chwilę wciskam odrodzenie, a wy się trzymajcie, na razie, cześć.